Witam wszystkich. Kolejny dzień składania. Tak jak z poprzedniego filmiku zapewne wiecie, nie dałem rady z tym wahaczem. Niestety nie dało rady przepchać oryginalnej osi. Zawiozłem dzisiaj to wszystko do mojego zaprzyjaźnionego tokarza, który po prostu wytoczy mi nową oś, tak żeby to wszystko ładnie przechodziło i nie było żadnych problemów czy, czy zacięć. Przednie lagi są już zmontowane, także dzisiaj je już wpasuję w półkę. Przyszła paczka z G-Moto, także wspomniana podkładeczka jest. Więc cały przód będę mógł tutaj sobie poskładać. Od razu lagi zaleję też olejem. Chodzą ładnie, płynnie, więc nie ma, nie ma jakichś tam większych problemów. Jeżeli chodzi o te tuleje, które montowałem, z nich jestem zadowolony, ponieważ nie ma luzów na lagach, chodzą ciasno, ale płynnie. Więc jest ok wszystko. Nie było jakichś tam problemów z montażem, więc zresztą na filmiku trochę tam widać. Sorry za kadrowanie, ale nagrywam to sam, więc nie kontroluję tego, jak nagrywam, a jak już raz coś zrobię, no to potem no, nie będę rozbierał, żeby, żeby mieć inny kadr. Także sorry, jeżeli czegoś nie widać. Eee, co jeszcze? Przyszły tulejki, które zamówiłem. Gdzie te tulejki będą? Tulejki będą tutaj, z tego względu, że stare wyglądają tak, jak wyglądają. Eee, te, które są dedykowane niby do W S ek, niestety w te amortyzatory nie wchodzą, są za duże. Więc podobny wymiar mają tulejki, które są od wyostrzy, od Rometa. Są one za szerokie, więc tutaj trzeba niestety sobie jakoś poradzić. Eee, ale tutaj średnica wewnętrzna jest taka sama jak w starej. I tutaj średnica w amortyzatorze i tu w tym przetoczeniu się zgadza. Czyli wejdą nam delikatnie na ścisk, zakleszczą się tam ładnie, jedyne co, no to trzeba je z wysokości zdjąć trochę. Eee, co jeszcze? No, od razu pokażę. Czyli resztki mojego starego podnóżka. Wiesz, jak to wyglądało. Dzisiaj już przytachałem nowy. Jest to także, powiedzmy, że homemade, czyli sam go wyspawałem. Będzie on dzisiaj już zamontowany. Miejmy nadzieję, że z wymiarami nie przekombinowałem i wszystko będzie ok. Z takich jeszcze rzeczy, które przyszły, zaślepka na śrubę. Na razie nie zdecydowałem się na, na ozdobną, chociaż sądzę, że będę tego żałował.
I kilka rzeczy takich jak na przykład guma na kopniak, żeby nie mieć znów dziur w butach. Ok, biorę się za montaż tutaj przednich lag. Dzisiaj odcinek taki raczej trochę nudnawy, czyli zamontuję tutaj, zamontuję podnóżek i na dzisiaj będzie to wszystko. A jeżeli jeszcze chodzi o koła, niestety koła dzisiaj nie przyszły, z tego względu, że człowiek, który to robi, rozchorował się, więc może będą w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak wyjdzie z tego. Mamy taki czas, a nie inny. No miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok i, i doczekam się swoich kół. Także zabieram się za robotę, do dzieła. Ok, podnóżek jest zamocowany. Nawet fajnie to wyszło. Jedyne co, będę musiał tutaj dać małe tulejki dystansowe z jednej i z drugiej strony, z tego względu, że jest tutaj delikatna przerwa, jak widać, i ten podnóżek będzie chodził. Na pewno nie ścisnę śrubą tak rama, jeżeli ścisnę, to po prostu skrzywię. Więc yy, wytoczę tutaj albo tulejkę, jedną, drugą, albo po prostu podkładki dobiorę tak, żeby yy, zdystansować to. Żeby mocno nie ściskać, od razu tutaj też na silnik wezmę jedną podkładkę, dam tak, żeby to nie było jakoś mega ściśnięte, żeby po prostu ramy nie giąć. Czyli W S K na razie, powiedzmy, że na podnóżkach jest. Mam nadzieję, że wyliczyłem wszystko. Zamykać się zamyka, blokować się blokuje. Na razie z nią nie szaleję, z tego względu, że jest świeżo pomalowana, więc może się jeszcze coś odnieść. Montuję przednie lagi, czyli demontujemy tutaj chorągiewki. Roz, rozszerzam tutaj mocowanie, które jest tu. Rozszerzam mocowanie, no i, i zakładamy lagi. Górnej półki nie mam mocno dokręconej, bo ona po prostu musi się ustawić równo do, do lag, więc na razie nie skręcam. Nie mam kół, więc też no trochę lipa. Dobra, składam. Ok, W S K mam już podpartą. Jak widać, stoi na, na nóżce. Jeżeli chodzi o rozpieranie tutaj, ja zrobiłem to takim patencikiem, czyli wziąłem starą kartę parkingową w tym wypadku, rozciąłem ją na pół, włożyłem w tą szczelinę, która się schodzi i dopiero wtedy rozgiąłem samo mocowanie, żeby, żeby łatwiej wsunąć lagę. Teraz tak, druga sprawa, jeżeli chodzi o, o to, którą lagę. Od strony kopki, czyli od strony też ślimaka, wchodzi laga, która ma tutaj nacięcie. To jest ta strona i to jest od strony właśnie kopki, od strony dźwigni zmian biegów i ślimaka. Dobra, biorę się za wkładanie i skręcanie.
Delikatnie nasuwam, maksymalnie wyciągniętą. Ok, weszło. Tutaj już mam w półce. Ok, dalej nie chcę iść. Czyli tak, podkładka, duża nakrętka. Tutaj uwaga, żeby nie zerwać gwintu, bo będzie duży problem. Ok. I należy teraz delikatnie dokręcić. Ja już biorę nasadkę i będę dociągał. I wszystko. Z drugą robimy podobnie. Zaraz to opuszczę i będę trochę mocniej skręcał. Po małej walce z lagą, drugą, no udało się wszystko ładnie poskładać, wszystko jest w miarę równo, tutaj przerwy są ok. Zalewam olejem. Teraz tak według różnych źródeł, różne ilości. Według instrukcji od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu mililitrów. Według użytkowników, to wielu, minimum to jest sto pięćdziesiąt. Z tego względu, że zawieszenie od W S K jest bardzo miękkie i żeby je trochę utwardzić, no chyba tylko po to leję, leje się trochę więcej. Czyli niektórzy leją sto pięćdziesiąt, nawet dwieście mililitrów. Yy, ja na sam początek wleję te sto pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak to będzie chodziło. Jeżeli będzie wszystko ok, zostanie. Jeżeli będzie za dużo, no to, no to będzie trzeba po prostu zlać i nalać tyle, ile mówi książka. Czyli tak, mamy sto pięćdziesiąt i te sto pięćdziesiąt lejemy. Od góry, na spokojnie, delikatnie. Lagi ładnie równo siadły, więc z tym nie mam problemu. Są one tak samo głęboko w tej półce, więc o tyle fajnie. Zobaczymy, jak będą chodziły, jak, jak pociągną trochę oleju.
I wszystko wylało się koło może z pięć mililitrów, więc nie będę się bawił w jakieś dopuszczanie, to śladowe ilości. Trochę tylko napuściłem konstrukcję. No okej, nakręcam górne nakrętki. Znowu delikatnie, żeby czegoś jeszcze na sam koniec nie sknocić. I zobaczymy. Szkoda, że nie ma kół. Bo było trochę ciekawie, ja tak no, no jest jak jest. Widać umie gwinty w fajnym stanie, więc nie ma tutaj problemów z dokręcaniem. Ok, dokręcam tutaj półki jak mocno, z czuciem, żeby nie zerwać. Śrubki i wszystko na dzisiaj. Zawieszenie jest poskładane, będzie czekało na tylny wahacz, na koła i będziemy dalej jechać. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.